Tutaj za mną stoi AUSOM L1 MAX, najnowszy model z Ausoma, a tuż obok pierwowzór tej hulajnogi, czyli zwykła L1, jakże popularna. Sprawdzimy sobie w tym odcinku, jakiego ma V-Maxa l1 max, no i jakie są różnice między tymi dwoma hulajnogami. Zaczynamy. Dobra, przestawimy sobie tą hulajnogę obok tej, żeby łatwiej było dostrzec nam różnice między tymi dwoma modelami. One są naprawdę niewielkie tak wizualnie, ale pierwsza rzecz, jaka rzuca się w oczy najbardziej, oczywiście patrząc od góry, to to, że w L1 mamy taką żółtą plastikową nakładkę wokół portu ładowania, a w L1 Maxie ta nakładka jest w kolorze czarnym. To samo dotyczy tej wstawki w podnóżku. W L1 jest żółty, a tutaj mamy czarny kolor. Także takie różnice są patrząc od góry i jeśli te kolory byłyby identyczne, to już absolutnie nie mielibyście pojęcia, która hulajnoga jest która, chyba że spojrzelibyście na te hulajnogi z boku, od razu by wam się tutaj wyłonił napis AUSOM, który jest podświetlany na biało. To jest napis, który jest taki sam jak w DT2 Pro, tylko w DT2 Pro świeci po prostu na niebiesko, a tutaj na biało. L1 czegoś takiego nie ma, nie ma żadnego podświetlenia z boku, żadnego napisu. No i też tutaj jest taka plastikowa strukturka na deku, coś czego nie ma w L1 zwykłej. I to są takie dwie różnice, dzięki którym rozpoznacie, który model jest który. No bo poza tymi dwiema rzeczami to wizualnie absolutnie nie różnią się od siebie niczym. Ale diabeł tkwi w szczegółach, wiadomo, L1 Max musi mieć coś max. Tym maxem są tutaj dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to jest oczywiście moc silnika. L1 Max jest o 200 W mocniejsza od L1. Jej silnik ma moc po prostu 1000 W, co zresztą jest tutaj napisane. No a skoro mocniejsza, to też pewnie jest trochę szybsza, więc sprawdźmy sobie, jaki jest jej VMax, ale najpierw sprawdźmy, jakie ma przekłamanie, bo to AUSOM. Sprawdzam przekłamanie licznika, ale wydaje mi się, że będzie niewielkie, ponieważ jadąc tutaj akurat odpaliłem sobie GPS-a i pokazało mi chyba z 1 albo 1,5 kilometra różnicy, także zapowiada się nieźle, zobaczymy. Jest. Tutaj mamy kilometr. No, trochę jest, ale niedużo, zmierzmy to. No niestety myślałem, że będzie mniej, ale <laughs> jest tutaj kilometr dokładnie w tym miejscu, także mamy no 990, przepraszam, metrów bez 30 centymetrów, także 90 metrów oznacza, że współczynnik będzie ile? 910. 910 dla L1 Maxa. Dobra, jedziemy z tym V-Maxem. Tryb Race, bateria naładowana oczywiście na fulla. 3, 2, 1 i jedziemy. 20, 30, 40, 50.
55, 6, 7, 8, 9, 60. 60 na godzinę, więcej nie chcę jechać. Dobra. Mamy 6 dych. V-Max L1 Max 60 na godzinę. Gdyby tak przeliczyć, to pewnie wyjdzie troszeczkę inaczej, zaraz to sprawdzę. 60 na godzinę razy kropka 910 równa się 54,6. 55 na godzinę praktycznie L1 Max według moich wyliczeń, ale sprawdźmy jeszcze z GPS-em. Zobaczymy, co GPS pokaże. Wychodzi na to, że moje pomiary zostały potwierdzone, czyli 55 km na godzinę. To jest VMAX AUSOMa L1 Max. Jakby na to nie patrzeć, no L1 Max jest troszeczkę mocniejsza, no bo przypomnę tylko, że L1 zwykła osiągnęła 52 na godzinę, więc ta jest 3 km na godzinę szybsza. Pomyślałem, że porównam sobie jeszcze przyspieszenia do poszczególnych prędkości z L1 na podstawie testu L1, który wykonałem latem. I ku mojemu zdziwieniu wyszło na to, że L1 przyspiesza szybciej od Maxa. Ale pamiętajmy, że L1 ma większe przekłamanie licznika od Maxa, więc jak weźmiemy na to poprawkę, to wychodzi jednak, że L1 Max ma troszeczkę lepsze przyspieszenie od L1, co jest zresztą naturalną rzeczą, mając 200 W mocy więcej. Kolejna sprawa to waga hulajnogi, bo ten temat jest ostatnio dosyć popularny, więc sprawdźmy, ile waży L1 Max i czy jest hulajnogą legalną, czy może jednak przekracza 30 kg. AUSOM L1 Max waży dokładnie 29,65, także jest legalna. I to jest akurat rzecz, która zgadza się ze specyfikacją i oczywiście cieszy. Skoro waży poniżej 30 kg, to warto by było sprawdzić, czy da się ją zablokować do prędkości na przykład 20 km na godzinę. Wchodzimy sobie do ukrytego menu poprzez naciśnięcie tych dwóch przycisków. Wchodzimy do pozycji P08 dokładnie. I teraz możecie sobie zmienić tutaj moc silnika tak naprawdę. Najlepiej to dopasować sobie po prostu pod swoją wagę, tak żeby osiągnąć 20 km na godzinę maksymalnie i wtedy będziecie mieli naprawdę full legal. Natomiast jeśli chodzi o ustawienie tej prędkości z kołem w powietrzu, to jeśli ustawicie sobie na 24, to hulajnoga nie pojedzie więcej niż 20 km na godzinę. Sprawdźmy to.
Eco 7, Sport 11 i Race 20 km na godzinę. To jest VMAX po zablokowaniu. Oczywiście jeśli staniecie sobie na tej hulajnodze i będziecie jechać, no to ta prędkość będzie niższa, więc no trzeba sobie dobrać samemu. No ale najważniejsze jest to, że da się ją zablokować. Kolejna z różnic, według mnie naprawdę kluczowa, to pojemność baterii, ponieważ w L1 zwykłej mieliśmy 15,6 Ah, a w L1 Maxie mamy baterię o pojemności 20,8 Ah. I według mnie to właśnie to jest największą różnicą pomiędzy L1 i L1 Maxem, ponieważ owszem, troszeczkę większa moc, ale 5 Ah większa pojemność baterii to naprawdę może robić różnicę. Sprawdźmy to. Licznik początkowy 8 km, trip skasowany, lecimy. Tempomat ustawiłem sobie na 28 km na godzinę, ponieważ po przekłamaniu wychodzi, że tyle trzeba jechać, żeby realnie było 25 km na godzinę. Generalnie to jest moja druga jazda na tej hulajnodze. Pierwsza to był właśnie speed test i droga powrotna ze speed testu. I muszę Wam powiedzieć od razu, tutaj pierwsze wrażenia są bardzo podobne jak na L1. Jest tutaj naprawdę sporo miejsca, jest komfortowo. No i przede wszystkim jadąc troszeczkę szybciej, no bo teraz akurat jadę tyle, ile jadę, to nie czuć żadnych efektów typu shimmy, jakichś wibracji, jakiegoś dziwnego telepania kierownicą. Po prostu na tej hulajnodze można naprawdę przycinać z maksymalną prędkością, bez obaw o jakąś stabilność czy po prostu swoje bezpieczeństwo. Te Osomy są naprawdę mega wygodne i bezpieczne. Od razu odpowiem na pytanie, które często pada i związane jest bezpośrednio z temperaturą zewnętrzną i w ogóle robienia takich testów zasięgu. Często pisaliście w komentarzach, że zimą zasięg będzie niższy i tu macie rację. Gdyby ta hulajnoga była przechowywana w garażu blaszanym na dworze i była naprawdę przemarznięta, bo dzisiaj było chyba minus 2 stopnie, no to faktycznie ten test zasięgu nie miałby większego sensu. Natomiast ja te hulajnogi trzymam w ciepłym, ogrzewanym garażu, więc wyjeżdżają cieplutkie, a po drodze, tak jak teraz, też nie mają za bardzo okazji się jakoś specjalnie zziębić, ponieważ oddając energię elektryczną do silnika, same z siebie się troszeczkę nagrzewają, więc tam nie ma jakiejś temperatury, nie wiem, ujemnej, czy no ujemnej to nie, bo jest akurat 5 stopni, więc nie powinno to mieć akurat tak dużego wpływu na zasięg. No być może będzie ciutkę niższy, nie wiem. Mam nadzieję, że się pozytywnie zaskoczę. Zobaczymy. Jakby ktoś pytał, to przypominam, że tempomat to jest pozycja P17 w ukrytym menu. I właśnie za sekundę powinna wskoczyć dyszka. Tak jest, mamy dychę. 5 kresek stanu baterii, napięcie 50,3 V.
Niestety ta pora roku nie jest najlepsza do robienia testów jakichkolwiek na zewnątrz, także nie dość, że zimno, dzień krótki, to jeszcze pewnie wrócę po zmroku, także... Właśnie wskoczył 20 kilometr, jednej kreski nie ma, napięcie 49,9 V. Jest 30 km na liczniku, nie ma dwóch kresek, zostały 3, napięcie to 47,1 V. Lecimy dalej. Przed chwilą wskoczył 40 km, 3 kreski stanu baterii, napięcie 46,2 V. Mamy już mrugającą rezerwę, dwie kreseczki mrugają, 50 km za nami, napięcie to, uwaga, 46,5 V. Jest 60 km, cały czas mrugają dwie kreski rezerwy, napięcie 44,8 V. Przed chwilą wskoczył 70 km, już tylko ostatnia kreseczka mi tutaj mruga, także zbliżamy się powoli do końca testu zasięgu, napięcie 43,6 V. To już będzie koniec testu zasięgu, ponieważ mruga pusta bateria, hulajnoga już nie chce jechać z pełną prędkością, więc zatrzymajmy się, jakie tam mamy napięcie, 40,7 V. Dobra, wystarczy jej. Zobaczmy, ile mamy teraz na tripie. Tak jest. Chwila prawdy. Na tripie mamy 78,7 km. Także trzeba to przeliczyć teraz. 78,7 km razy 0,91 wychodzi nam 71,5 km zasięgu. 71,5 km zasięgu to jest naprawdę bardzo dobry wynik. Jak na tą pogodę, no muszę powiedzieć, że nie spodziewałem się, że uda się zrobić taki zasięg. Jednak no jest 4 stopnie teraz, także jest dosyć chłodno. Więc słuchajcie, no hulajnoga w budżecie około 2000 zł, dosyć szybka, legalna i jeszcze taki zasięg. No uważam, że to jest jeden z lepszych w tym momencie zakupów chyba L1 Max, naprawdę. Jakoś tak naturalnie o innych rzeczach za bardzo nie wspominałem, no bo to samo co w L1, czyli mamy tutaj kierunkowskazy, mamy elektroniczny klakson. No generalnie wszystko to samo co w L1, tak samo wysokość kierownicy można sobie podciągnąć wyżej, obniżyć na sam dół, no ja mam gdzieś tak po środku mniej więcej, tak jest dla mnie najlepiej. Nie wiem, czy wspominałem, czy nie, ale mamy tutaj oczywiście standardowo dwa tagi NFC, kartę NFC i oczywiście jeśli macie taką ochotę, to można sobie za pomocą tego licznika dodać kolejne karty, takie na przykład uniwersalne, nie ma problemu. Niedawno ktoś pytał mnie w komentarzu, czy można sobie jakoś wyłączyć to podświetlenie w Osomach. Oczywiście, że można, wystarczy dwa razy nacisnąć plus, żeby wyłączyć albo włączyć. Oczywiście Fajniej wygląda z włączonym oświetleniem. Identyczna jak w L1 przednia lampka, bardzo mocna zresztą, zaraz Wam pokażę, jak to świeci w nocy. Zawieszenie, jak to AUSOM, mięciutkie, można sobie podregulować twardość sprężynki, jeśli macie klucz hakowy. Tylny amor i przedni ma regulację, także wystarczy sobie tutaj odpowiednim kluczem to troszeczkę podregulować i będzie git. Oczywiście mamy tutaj ten sam system składania co w większości Osomów. Zaraz sobie ją złożymy. Ciekawe, czy rozpoznałbym, która jest L1, a która l1 max, podnosząc je. No nie, identycznie, przynajmniej tak czuję, także nie wiedziałbym, która która.
Jeśli chodzi o jazdę nocną, to tak samo jak w Osomie L1, Max świeci naprawdę bardzo dobrze. To są najlepsze światła, jakie instalowano we wszystkich Osomach. Tą lampkę oczywiście można sobie wyregulować góra-dół w zależności od potrzeb. Podświetlony napis dodaje troszeczkę więcej widoczności z boku. Poza tym kierunkowskazy, tylne światło pozycyjne i stop. I to wszystko.
No i w zasadzie to tyle, jeśli chodzi o te dwie hulajnogi. Pewnie miałbym sam dylemat, którą wybrać, ponieważ jednak L1 jest 5 stówek mniej więcej tańsza od L1 Maxa, a ta z kolei jest ciutkę szybsza i ma trochę lepszy zasięg. Reszta to samo, więc tak naprawdę to już od waszego chyba portfela zależy, którą wybierzecie. Pamiętajcie tylko, że macie kod rabatowy na te hulajnogi w sklepie geekbuying.pl. Wystarczy sobie wpisać w koszyczku SIMON6 i cena leci o 6% w dół. Także to chyba tyle. Linki znajdziecie w opisie filmu i w komentarzu. I do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!